Cześć, witajcie. Dzisiaj S-klasa Coupé C dwieście siedemnaście, zapraszam. Jak piękny jest ten gruby zawodnik, to najlepiej widać w linii bocznej. Przepiękne coupé Mercedesa na bazie S-klasy W dwieście dwadzieścia dwa. Tak, jest to C dwieście siedemnaście, ale bazuje na S-klasie W dwieście dwadzieścia dwa. S-klasa, Sonderklasse, klasa specjalna. Nie od dzisiaj wiadomo, że my Polacy kochamy się w Mercedesach, szczególnie w S-kach. I to jest właśnie S-ka Coupé. Jest to samochód dla kogoś, kto na co dzień jeździ normalną S-ką, w zasadzie wszystko w życiu już osiągnął, a w niedzielę lubi się od czasu do czasu przejechać takim oto wozem, czyli S-klasą Coupé, żeby sobie na chwilkę uprzyjemnić życie, przesiąść się z normalnej S-ki, która jest mega komfortowa, do S-ki Coupé i relaksować się jazdą. Emblematy z tyłu wiele zdradzają. S sześćdziesiąt trzy S, pięć i pół litra pod maską, pięćset osiemdziesiąt pięć koni. Jest to samochód wyprodukowany w roku dwa tysiące osiemnastym i wielu od razu będzie chciało mnie poprawić. Jak to dwa tysiące osiemnasty? Przecież w dwa tysiące osiemnastym to już było cztery zero biturbo o mocy sześciuset dwunastu koni i generalnie to wszystko, co będziecie chcieli poprawić, to na pewno jest prawdą, ale jest to samochód przywieziony dwa lata temu ze Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, jak to się stało, że w roku jeszcze dwa tysiące osiemnastym był przedlift. Być może na rynek amerykański tak te samochody były produkowane. Ktoś, kto doskonale jest wtajemniczony w Mercedesy z rynku amerykańskiego, może od razu napisać w komentarzu, jak to rzeczywiście jest. Przed chwilą sprawdzaliśmy dokumenty tego wozu. Dokładnie pierwsza rejestracja miała miejsce w lipcu roku dwa tysiące osiemnastego, a w dalszym ciągu jest to przedlift. Oczywiście w polifcie było nieco inaczej, w przedlifcie również nieco inaczej, ale klasyczna, przepiękna linia coupé pozostała taka sama. Jest ona po prostu fenomenalna. Dużo dzisiaj pokazujemy ten samochód z zewnątrz, ale jest warto go pokazywać. Piękny, biały, perłowy kolor. Do tego czarne dodatki. Prezentuje to się wszystko fenomenalnie. Mega zadbany, tylko i wyłącznie do niedzielnych przejażdżek. W zasadzie w ciągu kilkunastu miesięcy pokonał tylko trzy tysiące kilometrów. Symboliczny przebieg. Ogólnie jego przebieg jest bardzo niewielki. Właściciel długo go poszukiwał. W końcu udało się znaleźć samochód serwisowany z niewielkim przebiegiem. Wszystko to jest potwierdzone. No i cieszy się życiem, jeżdżąc sobie od czasu do czasu w niedzielne popołudnie takim oto samochodem. Jaka jest różnica między przedliftem a poliftem? Jeśli chodzi o osiągi, to obydwa mają fenomenalne, obydwa mają dziewięćset newtów. Ten jest siedmiobiegowy, ma dziewięćset newtonometrów, pięćset osiemdziesiąt pięć koni. Pierwszą setkę pokonuje w cztery przecinek jeden sekundy. Natomiast polifty o podobnych parametrach sześćset dwanaście koni, również dziewięćset newtonometrów, pierwszą setkę osiągają w trzy i pół sekundy. Dla mnie te obie wartości są fantastyczne. zero przecinek sześć sekundy dla amatora motoryzacji takiego jakim ja jestem ma niewielkie znaczenie, natomiast dla prawdziwych petrolheadów zero przecinek sześć sekundy to jest prawdziwa przepaść. Samochód jeździ na przepięknych dwudziestkach dwójkach. Rozmiar ogumienia z przodu to dwieście pięćdziesiąt pięć trzydzieści Z R dwadzieścia dwa, oczywiście ogumienie Michelin. Kurczę, a tu jest niski profil. Popatrzcie zatem, jaki jest profil z tyłu. Ogumienie tylne to istne walce, tylko guma naciągnięta na felgę. Oczywiście Michelin Pilot Sport cztery lub Pilot, jak kto woli, jesteśmy w Polsce. A jego rozmiar to, uwaga, dwieście dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć Z R dwadzieścia dwa.
Czyli tylko i wyłącznie taki pasek gumy na siłę naciągnięty na felgę. Tak to się prezentuje. Czerwone zaciski z logo A M G. No i rzut okiem na agregat napędzający tą piękną sportową maszynę. Oczywiście handcrafted by Kevin Bubek, Mercedes A M G Germany. Lub jak to woli, ręcznie robiona robota przez pana Kevina Bubeka, Mercedes A M G Niemcy. Przepiękny silnik, inżynier się podpisał, Kevin Bubek. Po raz pierwszy widzę pana Kevina. Niekiedy nam się ktoś tam powtórzy, jak robimy bardzo rzadko motory czy recenzje samochodów z silnikami A M G. A tutaj pan Kevin po raz pierwszy widzę. Pamiętam, że kiedyś nawet w jakimś samochodzie był gość o polsko brzmiącym nazwisku. Jak wiadomo, nasi fachowcy najlepsi na świecie, więc również pracują w Affalterbach. Daimler A G Vehicle Emission Control Information. Samochód spełnia wymagania roku modelowego dwa tysiące siedemnasty, ale widziałem dokumenty, jest to rok dwa tysiące osiemnasty i to, co mówiłem wcześniej, jego pierwsza rejestracja to lipiec roku dwa tysiące osiemnastego. Tam widzicie, co jest z jednej i z drugiej strony, a więc to, co lubię. Bagażnik jest, jak w każdym samochodzie. W tym wozie ma on trzeciorzędne znaczenie. Jest, jest, jest pięknie wykonany, jakieś tam siateczki, lampeczki LEDowe. Zawiasy wnikają w obudowę, a więc nie pogniotą nam pakunków. Gniazdo dwunastowoltowe. Tu goła blacha, jak w każdym samochodzie, mimo że samochód tak wysokiej klasy, to i tak goła blacha. Co tu dalej? Jakaś wnęka na drobiazgi. Już patrzę, czy w ogóle zapasówka występuje pod spodem, czy... Nie, w tym wozie zapasówki brak. A zresztą nawet gdyby ona była, kto jest w stanie sobie w takim samochodzie wymienić koło, jak złapie gumę? Przecież nikt, kto jeździ takim samochodem, nie pobrudzi sobie rąk kluczem do kół. Lampki ostrzegawcze, gdybyś kufer otwarł wieczorem, czerwone, białe, ale klapa otwierana i zamykana elektrycznie, a w takiej sytuacji wiadomo, co musimy zrobić. No nie, no tutaj na szóstkę z plusem, dosłownie klapa dotyka moich rąk i od razu się odbija. Fantastycznie. Tak gwoli ścisłości, żeby była powtarzalność, to kufer o pojemności czterystu litrów, ale to, co mówię, to jest trzeciorzędna informacja. Może ważniejsze to, co jest w tym miejscu, bak o pojemności osiemdziesięciu litrów. Jak mówi właściciel, to ile ten samochód spala, to nie ma znaczenia, po prostu tankujesz i jedziesz. No, nigdy nie spali więcej od tego, co wlejesz. Nie będziemy się kłócić, czy on pali naście, czy dzieścia. Jakie to ma znaczenie? Wszystko zależy od tego, w jakiej pozycji jest przepustnica. Logo A M G na wydechach. A M G, które od zawsze słynie z fenomenalnych układów wydechowych. W tym wypadku jest podobnie. Rozmawiamy o samochodzie, a nie o właścicielu. Oczywiście jesteśmy w Pleszewie, ale właściciel pragnie pozostać anonimowy, stąd maskownica na tablicach. No i wiadomo, firma Garcarek, tam samochód jest serwisowany. Pozdrawiam właścicieli tego serwisu. Panowie znają się na tych wozach jak rzadko kto, zresztą mnóstwo takich obsługują. Samochód przepiękny w każdym calu. Aż nie chce mi się przestać o nim mówić, ale nie chcę Was przynudzać. Zajrzyjmy do wnętrza. No i tu rzucili na pokład wszystko najlepsze, co mieli. A wiadomo, że oni zawsze słynęli z tego, że mają świetne materiały, świetną jakość, świetne wykonanie. No i nie inaczej jest w S-klasie Coupé. Kiedyś w którymś filmie powiedziałem Coupeja na samochód typu Coupé. Ktoś miał do mnie giga pretensje, jak mogę mówić Coupeja. Coupeja, Coupeta, Coupé, Coupejka. Te wszystkie określenia świetnie pasują do tego samochodu. Jeżeli jesteś innego zdania, to pomyśl sobie, że kiedyś na model W sto dwadzieścia trzy wszyscy mówili beczka i nikt się z tego tytułu nie obrażał. W myśl zasady albo grubo, albo wcale, no to popatrzcie, jak grube są fotele, jak świetnie wykonane, z jakich materiałów, wszędzie logo A M G.
Takiej skóry jak tu w tym roczniku dawno nie uświadczyłem w żadnym samochodzie, chyba w żadnym już nie można tego uświadczyć. Tu wszystko po prostu jest fenomenalne, znakomite, perfekcyjne, inaczej być nie może. Poezja, te wszystkie materiały, przeszycia, spasowanie, elegancko. Affalterbach, czyli informacja, skąd ten samochód pochodzi, no i logo A M G. Podobnie rzecz się ma, jeśli chodzi o podsufitkę, wykończenie słupków A. Słupka B w tym samochodzie nie ma. Ten samochód jest jakby w prostej linii następcą słynnego Seka, więc C sto dwadzieścia sześć, tam również nie było słupka B. Podobnie tutaj słupek C jest. Popatrzcie na tył podsufitki, jak to wszystko pięknie jest wykonane, wykończone również w tylnej części nadwozia. Tu nigdzie nie poszli po taniości. Isofiksy są z tyłu, więc jak chcesz sobie swoje pociechy zabrać, to taka możliwość istnieje. Jak widać, gniazdo dwunastowoltowe, tutaj jakieś półki, schoweczki, nawiewy do pasażerów siedzących z tyłu. Można to wszystko roletką zasunąć. Tutaj na pewno jest podłokietnik. O właśnie, w tym miejscu uchwyty na kubki. Inaczej być nie może. Czy jest przebicie do kufra? Za chwilę sprawdzimy, jak wsiądę za siebie. Miejsce pracy kierowcy bajeczne. Chyba nigdy nie siedziałem w samochodzie, który by tak dobrze podpierał mój tułów. Kierownica finezyjna, oczywiście logo A M G, łopatki w tym miejscu. American Limousine, jak w niektórych Mercedesach to również miało miejsce. Dźwigienka do zmiany trybu jazdy, przód, tył, parking w tym miejscu. Pokrętło obsługi multimediów, gładzik w tym miejscu. Bajecznie. Ogromny schowek pod tym podłokietnikiem. Nagłośnienie Burmester. Mogę powiedzieć, że nie jechałem z samochodem, który by tak świetnie grał jak ten. Grał oczywiście, ubierzcie w cudzysłów. I tutaj świetne dekory, to jest prawdziwy karbon, a nie tam żadna imitacja. Popatrzcie, jak tu jest wygodnie, swobodnie w każdej płaszczyźnie, jak szeroko otwierają się drzwi. Niesamowicie, niemalże pod kątem prostym. Już siadam za siebie, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda w drugim rzędzie. Żeby nie było tak łatwo, nie? Żebyś się nie zmęczył, to oczywiście fotel jeździ elektrycznie. Po co się męczyć, coś kombinować manualnie. Jak wszystko może się dziać poza tobą. Cieszysz się życiem, nie męczysz się, wszędzie silniki elektryczne, wszystko elegancko, dzieje się samoczynnie, tak samo zagłówek wysuwa się elektrycznie. Tu kolejny głośnik zestawu Burmester. Tutaj przyciski do regulowania intensywności ogrzewania tylnych foteli. Jeśli chodzi o to przebicie do kufra, o którym wspominałem, to jest tutaj przebicie, ale raczej potraktujcie to jako schowek albo safe, bo całkiem się do kufra nie mogę przebić, a jest to dosyć spora przestrzeń. Być może, być może, tak sobie myślę, że można sobie to było opcjonalnie zamówić jakąś lodówkę, ale nie wiem. Może ktoś, kto ma taki samochód z lodówką, coś na ten temat napisze. No jest tu mega wygodnie, tutaj półeczka, tu nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu. I powiem, że przy moim wzroście, a po raz enty powiem, że metr osiemdziesiąt osiem, to mieszczę się tu dosyć swobodnie. Gdy się mocno wychylę, no to wtedy moja osina dotyka podsufitki, ale miejsca ergonomiczne, miejsca na nogi tak w sam raz przy mojej posturze, jakby ktoś tu się odsunął maksymalnie, to pewnie miałby troszkę ciasno. Stopy mieszczę swobodnie, lampki LEDowe oświetlają stopy, a na kolana miejsce jest takie tu wyżłobienia w fotelu. Nie wiem, czy Bartek to pokaże, może odsunę ten fotel.
O właśnie, te wyżłobienia, które są w tym miejscu, powodują, że moje kolana mieszczą się bez problemu. Całość wykonana z finezyjnych materiałów, nawet w tym miejscu nie jest plastic fantastic, o czym często mówię, niektórzy się denerwują, jak mówię plastic fantastic, w tym samochodzie tak absolutnie nie jest. Lampka w tym miejscu ostrzegawcza. Butelka z logo partnera naszego kanału mieści się bez problemu, nawet dużo większa by się tu zmieściła i można ją tutaj wepchnąć w taki oto schowek. Grubość lakieru generalnie między trzysta dwadzieścia a trzysta sześćdziesiąt mikronów, z tego względu, że nałożone są powłoki ochronne. Obraz systemu kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Dobra jakość, linie nałożone. Słyszeliście te wydechy? No poezja. Żaden elektryk nigdy tak nie zrobi. Nie, żebym miał coś przeciwko elektrykom. Po prostu wydech w spalinówce, szczególnie V osiem, jest fantastyczny. To, że V osiem Biturbo, no to od razu informacja na zegarach. Zegary ciekłokrystaliczne, system Command. Ty tylko uruchamiasz samochód, od razu informacja, że system Command. Znany z innych modeli Mercedesa, bajeczny wózek. Za chwilkę ruszymy nim na przejażdżkę i pewnie parę rzeczy Wam opowiemy. Oczywiście ta dzisiejsza recenzja jest inna niż wszystkie. Potraktujcie ją też delikatnie z przymrużeniem oka. Nie odnosimy się do wielu parametrów, które pokazujemy często w naszych filmach. Jakie to ma znaczenie w takim samochodzie? Masz się cieszyć życiem, tak jak mówią Włosi, dolce vita. Podróżujesz sobie spokojnie w niedzielę, gdzieś tam się relaksujesz i nie myślisz o trudach i problemach dnia codziennego. Menu możesz obsługiwać na wiele sposobów. Kontrolerem już pokazywałem, również za pomocą gładzika. Trzeba się do tego przyzwyczaić, a także bezpośrednio za pomocą przycisków i fajnie, że one tutaj są. Samo menu foteli gigantycznie rozbudowane, masaże, ogrzewanie, regulowanie oparcia bocznego. Wszystko to możesz sobie konfigurować. Ambientowe oświetlenie, wybór kolorów, mnóstwo, mnóstwo kolejnych podmenu i każdy fan motoryzacji może nie jedną nockę tu spędzić. Mały minus, musisz znać język, którym na co dzień posługują się Jankesi. Jeżeli go nie znasz, to troszkę musisz się podszkolić, bo przypominam, samochód sprowadzony ze Stanów i menu w języku angielskim. Mnóstwo kolejnych ustawień, ustawienia samochodu. No a w tym wozie to jest niesamowicie ważne. Zawsze możesz sobie zrobić back i po prostu wyjść, jak gdzieś zabłądzisz. My niekiedy błądzimy w tych przepastnych mediach. Spójrzmy na nawigację. Tak, pokazuje nam, że jesteśmy w Pleszewie i to dla nas ważne. Jesteśmy w Pleszewie i niech tak pozostanie. Dalej nic już nie pokazujemy. Podobnie rzecz się ma, jak chodzi o wyświetlacz komputera pokładowego na wprost kierowcy. Mnóstwo kolejnych menu i podmenu. Wszystkie funkcje ten samochód nam w łatwy sposób wyświetla i mnóstwo informacji przekazuje. Co tylko chcesz sobie wywołać, no to w łatwy sposób za pomocą przycisków na kierownicy możesz sobie wywoływać. Jak widać, zegar wyskalowany do trzystu trzydziestu i ten samochód bez problemu trzy paki zamyka. Czego my oczywiście nie zrobimy, bo nie jesteśmy na niemieckiej autostradzie, a często Ludzie robiący filmy o takich samochodach mówią, że tak, wymiatają znacznie ponad dozwolone u nas maksymalne sto czterdzieści, bo znajdują się na niemieckiej autostradzie. Z takich filmów mogę wywnioskować, że niemieckie autostrady w Polsce znajdują się w każdym powiecie. Jak na razie to widzę, że świetny head-up, ale kamera generalnie tego nie przenosi. Oczywiście jeździmy po Pleszewie, celowo dzisiaj nie pojedziemy na rynek, bo często Mercedesami jeździmy po rynku w Pleszewie. Zawsze Wam mówię, że Pleszew to królestwo Mercedesów. Od lat osiemdziesiątych tak jest. Jeszcze w głębokim socjalizmie bogaci mieszczanie z Pleszewa prowadzący własne biznesy już wtedy kochali się w Mercedesach. Generalnie mówiłem, że my Polacy kochamy się w Mercedesach i to jest prawdą. Od zawsze każdy marzył o tym, żeby mieć Mercedesa. W tym wozie jest zawieszenie Magic Body Control. W uproszczeniu mogę powiedzieć, że samochód składa się w zakrętach jak dobry motocyklista. Nie musisz ty składać się do zakrętu, twój samochód robi to za ciebie. On nie jedzie, on płynie. dziewięćdziesiąt na godzinę płynie. Słyszę delikatny bulgot tej ośmiocylindrówki, taki bardzo delikatny. Dosłownie pieści moje uszy. Poza tym jestem totalnie odizolowany od zewnątrz. Grube szyby, nic nie słyszę oprócz tego. W tej chwili teren zabudowany pięćdziesiąt, bo nie jestem na niemieckiej autostradzie. W kilka rzeczy w tym samochodzie jest bezcenne. Jak jedziesz pięćdziesiąt w terenie zabudowanym i wszyscy, którzy cię wyprzedzają, bo jedziesz pięćdziesiąt, tak spoglądają w twoją stronę i widzieć ich minę, to jest bezcenne. Za wszystko inne możesz zapłacić kartą, ale ta mina jest po prostu bezcenna. Zastanawiają się, e, wariat czy dwadzieścia dwa albo dwadzieścia trzy punkty na jego koncie. No ani jedno, ani drugie. Staram się nie łamać przepisów. W tej chwili jeździmy po dziurach. Czuć wyraźnie, że samochód na dwudziestkach dwójkach jest mega komfortowo, ale te duże walce powodują, że nieco sztywno. Takie moje wrażenie. Samochód jest świetny, nic tu nie żyje własnym życiem. Dosyć duża cisza, no ale koło wielkie i to czuć. No a dla Petrolheada ważna jest opcja ustawień A M G. Jeżeli ją wybierzesz, to widzisz, jak poszczególne podzespoły samochodu nabierają temperatury albo do ilu stopni się rozgrzewają. Cały czas dosłownie muskam gazu i ten samochód od razu z pięćdziesiąt mi robi dziewięćdziesiąt. Tablica koniec zabudowanego, muśnięcie gazu dziewięćdziesiąt. Zastanawiam się, jak jeździć takim samochodem, gdy limit punktów tylko dwadzieścia cztery. Tego się po prostu nie da. Tak się zastanawiam, jak to jest z tym samochodem na dziurach w trybie sportowym. Mam na myśli nastawy zawieszenia A M G Suspension Sport. No i powiem, że no jest troszkę bardziej sztywno. Takie moje subiektywne odczucia. Troszkę minimalnie mniej komfortowo się zrobiło, co nie zmienia faktu, że ten samochód jest ultra komfortowy, a więc wrócę sobie do normalnych, czyli komfortowych nastawów. No a stojąc na światłach nic, błoga cisza, wyłączę kierunkowskaz. To już wtedy dosłownie totalna cisza. Nawet nie słyszę jednostki napędowej. Jeszcze może głośność dmuchawy, tak jak w każdym naszym filmie. Pierwszy stopień niesłyszalna, jednostka uruchomiona praktycznie niesłyszalna. Drugi stopień dmuchawy również niesłyszalna. Trzeci stopień gdzieś minimalnie słyszę. Czwarty również minimalnie, piąty.
Dopiero na siódmym stopniu wyraźny huragan, ale myślę, że to działa z małą zwłoką. Przejedźmy w dół. Szósty. No wieje mocno, ale hałas dużo niższy. Piąty stopień. Praktycznie delikatny szum dmuchawy. A więc od pierwszego do trzeciego stopnia nie słychać praktycznie wcale. Czwarty, piąty stopień delikatny szum, szósty głośniej i siódmy mega huragan, a zarazem hałas. To jest taki samochód, w którym cały czas jesteś zrelaksowany, wiesz, że możesz, bo pod pedałem drzemie gigantyczna moc, ale po co? Mam czterdzieści siedem lat i po co? Mogę, a nie muszę. No i piękne dwa oblicza tego wozu. Ten samochód ma dwa oblicza. Relaksujesz się, płyniesz, nie myślisz o problemach dnia codziennego. Nagle myślisz sobie, niedziela siedemnasta trzydzieści trzy, kurczę, jutro poniedziałek, znów muszę wrócić do normalności. Wciskasz pedał i od razu ciągniesz w kierunku domu, żeby się wykąpać, wyspać i w poniedziałek wrócić do codziennych zajęć. No i właśnie podobno klienci tego samochodu dzielą się na dwie grupy. Jedni kupują go ze względu na to oblicze relaksacyjne, a drudzy na to oblicze dzikości, V osiem doładowanej, pięciuset osiemdziesięciu pięciu koni, startu dynamicznego spod świateł i tak za każdym razem w mieście. No ale po co? W moim wieku po co? Tak więc C dwieście siedemnaście zaprezentowano w roku dwa tysiące czternastym, produkowano do roku dwa tysiące dwudziestego. W roku dwa tysiące piętnastym zaprezentowano A dwieście siedemnaście, czyli kabrioleta. W roku siedemnastym przedstawiono samochód w wersji po liftingu. Jak się okazuje, w Stanach w roku osiemnastym jeszcze były przedliftówki. Napiszcie w komentarzu, jak to widzicie, czy w Europie również tak było. Zakładam, że mogło tak być na początku roku. Przypominam, ten pierwsza rejestracja w lipcu, a w dalszym ciągu jest przed liftem. Podobno te samochody już nie tanieją, stają się kultowe. Jest ich troszkę na rynku, ale w porównaniu z normalnymi S-kami całkiem niewiele. No i ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie, czy C sto dwadzieścia sześć, a więc legendarny S E C, jest bardziej kultowy, czy ten za kilka lat stanie się bardziej kultowy od S E C-a. To już musicie wyrazić swoje opinie w komentarzu. Zarówno jeden, jak i drugi słyną z tego, że słupek B w tych samochodach nie istnieje. Stoimy na światłach, samochód przyciąga wzrok przechodniów, no ale piękna gwiazda to musi przyciągać wzrok przechodniów. Jest gwiazda, jest jazda. A jaki jest jeszcze niewątpliwy plus tego egzemplarza? Ma już siedem lat, a tylko trzydzieści osiem tysięcy przebiegu, trzydzieści osiem tysięcy kilometrów, bo przebieg pokazuje w kilometrach. To mikroskopijny przebieg jak na siedmioletni samochód. To może cieszyć właściciela z tego względu, że jeszcze długie, długie lata i myślę sporo kilometrów przed nim. Przed nami S K, czyli tradycyjnie pięćdziesiąt sto dwadzieścia, tym razem S-klasa Coupé, sześć trzy A M G, pięćset osiemdziesiąt pięć koni, dziewięćset newtów, cztery jeden do setki. No i dobra, pięćdziesiąt sto dwadzieścia.
Ohohoho! Brak słów, żeby to opisać. To był normalny drive. Tak sobie kopsłem pedał gazu i zrobił pięćdziesiąt sto dwadzieścia. I w ogóle nie czuć, że dwie tony siedemdziesiąt kilogramów masy. Absolutnie. Prowadzenie perfekcja. To tak słucha swojego pana. Żadnych praktycznie wychyłów. Mega bezpośredni układ kierowniczy. Czego chcieć więcej? Mówię to bez emocji. Wiedziałem, że tak będzie. Czy maszyna z Affalterbach przekłamuje? No to już patrzmy na licznik. Stuwa na liczniku, stuwa na smartfonie. Kurczę. To w tym samochodzie bardzo dobrze, a jednocześnie niebezpiecznie. Możesz bez problemu zarobić mandat, bo myślisz sobie, że troszkę licznik przekłamuje, a tu nic nie przekłamuje. Zerowe przekłamanie. No perfekcja, tak być powinno. Inżynierowie z Affalterbach zrobili to doskonale, <laughs> ale ryzyko mandatu bardzo duże. sto dwadzieścia na liczniku, to samo miejsce na S C co zawsze. Ja już milknę. Średnio około sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć decybeli. Myślę, że jeden z cichszych samochodów. A miejcie na uwadze, że tam drzemie moc i ma świetny, głośny wydech. Prowadzenie bajeczne. Jadę w komforcie, a prowadzi się przecudnie. Samochód z kategorii tych, w którym jak jedziesz sto dwadzieścia, to w ogóle nie czujesz, że jedziesz. Zresztą sto dwadzieścia na S C stoję w miejscu. No tu nic nie czuć. Chciałoby się co najmniej sto dwadzieścia mil, bo tu na dole jest licznik w milach. sto dziewiętnaście na godzinę, siedemdziesiąt cztery mile, sto osiemnaście, siedemdziesiąt trzy. Gdybym tak mógł chociaż sto dwadzieścia mil, absolutnie nie czujesz jazdy. Myślę, że tak jak mówi właściciel, jak zrobił sobie kiedyś trasę kilkaset kilometrów, no to wysiadł niezmęczony. I to jest właśnie taki samochód. Prawdziwe Gran Turismo, które w zasadzie ma niewielu konkurentów. Jeszcze mała próba, zawieszenie sport, niech tak pozostanie. I tryb sportowy. S K w tym miejscu na wyświetlaczu. Lepszy bulgot od razu. Pomimo że świetnie się zbierał, to jeszcze lepiej czuje gaz, muskam gazu, on od razu jest wyrywny, w tej chwili wręcz nerwowy, szalona nerwowość i już pięćdziesiąt sto dwadzieścia. I koniec frajdy, sto dwadzieścia. Fenomen, absolutny fenomen. Pierwsza setka, powtórzę, cztery jeden, cztery dwa, w dwóch różnych katalogach sprawdzałem, ale nie kłóćmy się o to zero jeden sekundy. Po prostu bajeczny wóz. No i można sobie wybrać tryb pracy manualny, zmieniać biegi łopatkami, ale po co? Po co? Komfort, drive, czysta przyjemność. Niezależnie czy miasto, czy trasa, czy S K, nie czujesz, że jedziesz. Chce się nim jeździć cały czas. Jeszcze mi się komornik nie zaświecił, trochę paliwa jest, także jeszcze troszkę nim pojeżdżę. Właścicielowi bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Samochód kultowy, absolutnie bez wad. Za kilka lat, myślę, tak samo pożądany jak obecnie Seki, tak się o nich potocznie mówi. Świetny pod każdym względem. Słabych punktów nie widzę żadnych. Jak dostajesz do filmu zatankowany, czego chcieć więcej, cieszyć się życiem. Dziękuję za uwagę, również się cieszcie. Czekam na komentarze i do następnego, cześć.